Cześć, witam Was na kanale Laik Makijażowy. W dzisiejszym filmie zrobimy sobie test na żywo tejże paletki. Dostałam ją na urodziny od mojej siostry, która mieszka w Irlandii, której bardzo serdecznie za tą paletkę dziękuję. No to jedziemy z testem. Na powiekach mam już nałożoną bazę pod cienie i przypudrowaną okolicę pod łukiem brwiowym, ponieważ w tej palecie nie mamy beżowego cienia. Dla mnie jest to i plus, i minus. Plus jest to dlatego, ponieważ jeżeli mamy kilka palet, w których jest beżowy cień, to jest to taka troszeczkę marnacja jak dla mnie, no bo po co nam 10 takich samych beżowych, matowych cieni, tak? Wystarczy nam jeden pojedynczy gdzieś tam w paletach, jak dla mnie w ogóle nie musi być cień beżowy. Natomiast minusem jest to dlatego, ponieważ jeżeli chcecie zabrać ze sobą tylko jedną paletkę gdzieś tam na wakacje, no to niestety już tą paletką samodzielnie nie wykonacie całego makijażu. Ale tak jak mówię, ja tam sobie mogę zabrać jeden pojedynczy beżowy cień gdziekolwiek i mi to wystarczy. No to nałożymy sobie teraz cień w załamaniu powieki i będzie to te bordo takie jakby. Zobaczymy. Ten cień jest taki dosyć mocno satynowy, lekko się osypuje. Jedziemy. Zapomniałam powiedzieć, że używam do tego pędzelka zoeva 221. I teraz, kiedy mam coś takiego, pędzelkiem zoeva 234, takim zwykłym płaskim, nakładam ten bardziej intensywny fiolet w zewnętrznym kąciku. Ten cień też jest satynowy i też sypie się tak tylko troszeczkę. Wyjeżdżam nieco w załamanie powieki tutaj w kąciku i będę go zaraz rozcierać. I rozcieram go tym pędzelkiem, którym nakładałam ten wcześniejszy cień. Swoją drogą bardzo mi się podoba ten fiolet. Szkoda, że sobie nie wymyśliłam makijażu, w którym ten fiolet by odgrywał główną rolę, tak teraz sobie myślę. Bo mój zamysł jest taki, że zaraz na ten fiolet będę nakładała ciemniejszy kolor. Teraz na ten fiolet nałożymy sobie ten odcień. Szczerze mówiąc, nie wiem za bardzo, jak go nazwać. Czy fiolet, czy co. Nie wiem, ja trochę z kolorami jestem jak facet. Ciężko mi jest nazywać kolory. Tak jak niektóre kobiety odróżniają beż od ecru, dla mnie to jest beż po prostu. I tutaj już tak w samym kąciku ten ciemniejszy kolor, żeby ten kącik był taki troszeczkę bardziej intensywny. Zaraz to sobie rozetrzemy. Ten cień się już sypie trochę bardziej. Trochę się osypują, jak widać. A, pędzel otrzepuję, bo wy mi nieraz piszecie, że bo nie otrzepujesz pędzla. No, sorry, otrzepuję. Teraz też pędzelkiem zoeva 234, tylko że czystym, nałożymy sobie ten jaśniutki róż.
No ten kolor tak bardzo średnio. Znaczy widać, że coś tam jest na tej powiece, ale w życiu bym nie powiedziała, że to jest kolor różowy. I teraz jeszcze palcem sobie wklepię ten fiolet znowu trochę. Okej, doczyszczę sobie to, co mi się tutaj poosypywało, no i będziemy robić dolną powiekę. Na dolną powiekę nałożę sobie kredkę z Avonu Glimmer Stick, jest to odcień Smoky Grey. Rozcieram ją pędzelkiem do smużenia 226 z Zoevy. I na to tym samym pędzelkiem nakładam to srebro, szarość, srebro. Jest to kolor satynowy, czy cień satynowy. Ok, tak wygląda na razie makijaż. Wykończę makijaż twarzy, jeszcze coś tam sobie tutaj dołożę, tusz do rzęs, te sprawy i zaraz do Was wracam. Tak wygląda skończony makijaż. Powiem Wam szczerze, że nawet mi się podoba. Nie urwało mi dupy, jest bez szału, ale za taką cenę to paletka naprawdę nie jest zła, bo jak patrzyłam na stronie, nie pamiętam czy Minty Shopu, czy jakichś innych właśnie drogerii internetowych w Polsce, to ona kosztuje około 2 dyszek. W palecie możemy znaleźć 12 cieni. Znajdziemy w niej cienie satynowe, perłowe oraz jeden matowy. W sumie to jest taka bardziej matowa satyna, jest to czerń. No i jeden bardzo mocny brokatowy odcień różowy. Cienie są zamknięte w metalowej obudowie. No i ogólnie nie potrafię Wam zbytnio powiedzieć, czy tą paletkę Wam polecam, czy też nie, bo sama w sumie do końca jeszcze nie wiem, jak się do niej odnoszę, czy bardziej na tak, czy bardziej na nie. Na pewno nie jest to tak, że ona jest mega okropna, że jej więcej nie użyję czy coś, bo cienie mi się całkiem podobają. Najbardziej ten fiolet właśnie mi się podoba, fajnie wygląda na oku, natomiast jeszcze do końca sama nie wiem, dlatego musicie sobie same odpowiedzieć na to pytanie, czy chcecie tą paletkę. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.